Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kolejny odcinek nauki, nauki ukraińskiego, który stwarza mi bardzo dużo trudności. Tutaj cały czas jest, jestem w kontakcie z dwoma osobami, y, które mnie tutaj w tym wspierają i pomagają mi y, zrozumieć to, co także chcę Wam przedstawić. Tutaj z tego miejsca chciałbym pozdrowić Kasię, która, Kasię, która studiowała ukrainistykę, i Romka, który jest rodowitym mieszkańcem Ukrainy. Oczywiście jest z nami też także Gacek, który aktywnie daje o sobie znać, że żyje. W tym momencie akurat drapał drapak, może jeszcze nam zamiauczy. O, właśnie mamy miauczenie Gacka, tak. A nie wiem, jak jest po ukraińsku miał, więc yy, nie będę wymyślał. Yy, tutaj w ramach uzupełnienia chciałbym tutaj dodać, jeśli chodzi o przywitania. Yy, powiedziałem w ostatniej lekcji, że dzień dobry to jest dobro choranku. W ramach uzupełnienia, Gacku, poczekaj chwileczkę, yy, to yy, dobro choranku jest dzień dobry, ale z samego rana. Yy, tutaj kolega Romek yy, uważa, że powinienem powiedzieć dobro goranku, ale tutaj właśnie jest, jest ten dyskurs i o tym dyskursie będę właśnie będę wam yy, mówił. Yy, mamy jeszcze określenie dobry ranok, także występujące jako yy, dzień dobry rano, ale mamy też o, takie ogólne powiedzenie dzień dobry i tutaj będzie w zależności, poprawnie powinno być podobno dobry den, ale często skraca się to, do, to po prostu do, do dobry den, znane z piosenki chociażby Eneja, y, Radio Hello. Mamy także zwrot miło cię poznać i tutaj przyjemno poznajomytys albo y, przyjemno poznajomytysja. I tutaj ciężko mi ocenić, czy obydwie formy są poprawne, czy tylko jedna. Ja wskazuję wam, że z takimi, z obydwoma sformułowaniami możecie, możecie się po prostu spotkać. I tak chciałbym, żebyście potraktowali y, tutaj ten zwrot na tych lekcjach. Przejdźmy teraz do y, zagadnień z zakresu poznajmy się. Y, jak się nazywasz? Jak się pani nazywa? Jak się pan nazywa? Jak tebe? W przypadku jak ty, tak? Albo jak y, was, w przypadku tutaj pan i pani, zwaty. Czyli jak tebe albo was zwaty. Yy, Mene zwaty, w przypadku Grzegorz było, byłoby w przypadku mojego imienia. Nazywam się Grzegorz. Skąd pochodzisz? Zwidki ty albo ty zwidki. Tutaj też nie ma zgodności co pomiędzy Romkiem a Kasią. Yy, więc przedstawiam obydwie formy. Pochodzę z Ukrainy. Ja rodom z Ukrainy.
Jakby było z Polski, to byłoby z Polszci, z Niemiec, z, Nimesz, z Niemeczczyny, z Francji i z Francji. Tutaj Kasia, jak pytałem się Kasi, jaka jest różnica między z a is, yy, zasadni, yy, tutaj zasadniczo is wywodzi się z języka raczej rosyjskiego, więc powinno być raczej z, a, a różnica jest taka jak między, yy, z Warsz-, yy, między Warszawą a Lwowem, tak? Czyli z Warszawy, z Lwowa, tak? Prawdopodobnie to, to, to jest ta różnica, na, na którą tutaj Kasia wskazywała. Prawdopodobnie is to jest nie, nie do końca poprawne, aczkolwiek ciężko mi stwierdzić, jak to tak jest, więc na razie to, to zostawię. Jeżeli ktoś oczywiście z osób oglądających te, chce się wypowiedzieć na ten temat, jak powinno być poprawnie, z chęcią zapraszam do dyskusji pod filmem. Z Hiszpanii, Hiszpanii, z Portugalii, z Portugalii, z Grecji, z Grecji, z Włoch, z Italii, z Anglii, w Anglii, z Austrii, z Austrii, z Czech, z Czechii, z Czech, z Czechii, z Czechii, ze Słowacji, z Słowac-, Słowaczyny, z Litwy, z Litwy. No i teraz mamy już kolejny zwrot, gdzie urodziłeś się, gdzie się urodziłaś. Ty de narod-, narodivsia albo na, narody, narodylasia. Y, urodziłem się w, ja narodywsia. To jest zależy od tego, jaki wybierzemy kraj. Y, gdzie mieszkasz? De ty mieszkajesz albo żywesz? Ile masz ja, lat? Skil, skilky tobie rokiw? Mam menu ileś tam lat, czyli rokiw. Jakie jest twoje hobby? Jakie twoje albo u tebe hobby? Co lubisz robić? Co, co ty lubisz, lubisz robić? Czym się interesujesz? Czym ciekawisz się? Albo що тебе цікавить? Lubię czytać książki. Ja lubię czytати knygi albo knyżki. Oglądać telewizję. Dywytysia telewizor albo telebaczenia.
Grać na komputerze. I to znów będzie problem. Pytanie, czy poprawnie jest, tak jak mówi Romek, czyli G z G czy z H, jak mówi Kasia. Czy będą albo chraty w komputerni i chry, albo graty w komputerni i gry. Tutaj znów pozostawiam y, pole do dyskusji. Grać na pianinie, chraty albo graty na fortepiano albo pianino. Grać na gitarze, ta sama znów historia, albo chraty na gitari, albo graty na gitari. Jakim sportem się interesujesz? Jakim wydom sportu ty cykawisz się? Tutaj dodam, bo zapomniałem, zgubiłem znak zapytania. Gram w szachy. Ja graju w szachy albo hraju w szachy. W warcaby, w szaszky. W gry planszowe, w nastilni i chry albo gry. W karty, w kartkowi chry albo i gry. W piłkę nożną, w albo u futbol albo football. W koszykówkę, w basketball albo u basketball. W siatkówkę, w albo u volleyball albo volleyball. W tenisa, po prostu w tenis. W ping-ponga, w ping-pong albo ping-pong. Trenuję sztuki walki. Trenuję w bojowych mystectwach. Pływam. Ja pławaju albo plawaju. Jeżdżę na rowerze. Jeżdżę na y, velocipedii albo velocipedii. Jeżdżę na łyżwach. Katajusia na kowznach. Na kowznach. Katajusia na kowznach. No i to tyle. Wydaje mi się, że tym razem dałem troszkę więcej. Dla tych, co mówili, że bardzo, bardzo mało, to mam nadzieję, że jest troszkę już więcej tym razem. Postaram się, żeby kolejne lekcje były tak, że, e, tak dużo bardziej obszerniejsze niż ta pierwsza. Powtórzmy sobie to. Już teraz e, e, tu spróbujemy od początku. Dzień dobry, dobry ranok. Dzień dobry, cały dzień, czyli dobry den albo dobry den. Miło cię poznać. Przyjemno poznajamytys albo poznajamytys ja. Jak się nazywasz? Jak się pan, pani nazywa? Jak tebe was zwaty? Nazywam się, mene zwaty. Skąd pochodzisz? Zwidki ty? Albo ty, zwi ty zwidki? Zwidki?
Pochodzę z Ukrainy. Ja rodom z Ukrainy. Z Polski, z Polszczy, z Niemiec, z Niemiec, z Niemczyny, z Francji i z Francji, z Hiszpanii i z Spanii, z Portugalii, z Portugalii albo z Portugalii, z Grecji, z Grecji, z Włoch, z Italii, z Anglii, z Anglii, z Austrii, z Austrii, z Czech, z Czechii, z Czechii, z Czechii, <laughs> ojej, przepraszam, ze Słowacji, z Słowacczyny, z Litwy, z Litwy. Gdzie urodziłeś? Gdzie się urodziłeś? Де ти народився albo narodylasia. Narodylasia. Urodziłem się w, ja narodywся. Gdzie mieszkasz? Де ти mieszkajesz? Żywesz? Ile masz lat? Скільки тобі років? Mam lat. Meni rokiw. Jakie jest twoje hobby? Jakie twoje u ciebie hobby? Co lubisz robić? Co ty lubisz robić? Chyba to powinno być szczo, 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 szczo ty lubisz robić? Przepraszam za błąd, tutaj zorientowałem się. Czym się interesujesz? Czym ciekawisz się? Ciekawisz, ciekawisz się? Що тебе цікавить? Lubię czytać książki. Ja lubię czytać knygi, knyżki. Oglądać telewizję. Dywytysja, telewizor, telebaczenia. Grać na komputerze. Graty na komputerni i gry albo chraty na komputerni i chry. Grać na pianinie. Chraty na fortepian albo graty na pianino, pianino. Grać na gitarze. Chraty na gitari albo graty na gitari. Jakim sportem się interesujesz? Jakim wydom sportu ty ciekawisz się? Gram w szachy. Ja hra, hraju w szachy albo graju w szachy. W warcaby, w szaszky. W gry planszowe. W nastilni i chry albo gry. W karty, w kartkowi i chry albo i gry. W piłkę nożną. W futbol albo u futbol. W koszykówkę, w basketball, u basketball. W siatkówkę, w volleyball albo u volleyball. W tenisa, w tenis, w ping-ponga, ping-pong albo ping-pong. Trenuję sztuki walki. Trenuję w bojowych mystectwach. Pływam. Ja plawaju albo pła, pławaju. Jeżdżę na rowerze. Jeżdżę, jeżdżę na wel, velocipedii albo velocipedii. Jeżdżę na łyżwach. Katajusia na kowznach. Jak widzicie, niektóre słowa dla Polaków mogą być trudne, ale mam nadzieję, że także polskie formy pomogą e, Waszym, naszym, moim kolegom czy koleżankom z Ukrainy także nauczyć się polskiego, czyli kurs będzie działał także w obie strony. Mam nadzieję, że tak przynajmniej, że tak, tak, tak będzie się to udawało. Mam nadzieję, że się lekcja podobała. Dajcie znać, czy nagrywać kolejne. I widzimy, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia, trzymajcie się, pozdrawiam cieplutko.